Witamy serdecznie na konferencji prasowej zorganizowanej przez Włókniarz Częstochowa. Tym razem spotykamy się przed meczem ekipy zielonaenergia.com Włókniarzem z Betard Sparta Wrocław, który odbędzie się już 1 maja. Naszymi gośćmi są przedstawiciele drużyny gospodarzy, menedżer Jarosław Dymek oraz nasz zawodnik Kacper Woryna, a w dalszej części połączymy się również z reprezentantem klubu z Wrocławia Bartkiem Kowalskim i przechodzimy do pytań. Pierwsze pytanie od Dominika Jańczaka dla Jarka Dymka. Czy przygotowania toru do spotkania z Wrocławiem idą zgodnie z planem i kiedy własny tor stanie się atutem Włókniarza Częstochowa?
Zacznę od końca, mam nadzieję, że atutem będzie już od najbliższej niedzieli. Przygotowania idą zgodnie z planem. Lech Kędziora ciężko pracuje na torze wraz z naszymi toromistrzami, także pogoda nam przynajmniej teraz pozwala robić z torem to, co chcieliśmy dokonać, także tutaj żadnej niespodzianki i problemów nie mamy.
Kolejne pytanie, tym razem od Pawła Skorba dla Kacpra Woryny. Kacper, jak scharakteryzowałbyś zespół Sparty? Czego najbardziej obawiacie się ze strony klubu z Wrocławia?
Jeszcze raz możesz powtórzyć?
Jak scharakteryzowałbyś zespół Sparty? Czego najbardziej obawiacie się ze strony klubu z Wrocławia?
Niczego. Dlaczego mielibyśmy się obawiać? To <laughs> może nie jeździmy po prostu w Ekstralidze, jak mamy się czegokolwiek obawiać. Nie sądzę, że powinniśmy w ten sposób jakkolwiek i kiedykolwiek myśleć, także jakbym ocenił zespół, na pewno duża strata, jeżeli chodzi o brak Artioma, natomiast nadal to jest mistrz Polski, z którym będzie ekstremalnie ciężko wygrać, natomiast mocno wierzę w to, że nam się to uda.
Kolejne pytanie, tym razem od Sebastiana Senderowskiego dla Jarosława Dymka. W poprzednim sezonie Włókniarz mierzył się z Betard Spartą Wrocław o podobnej porze roku. Tamto spotkanie zakończyło się wysoką wygraną gości. W jakim aspekcie upatrujecie swoich szans w tym roku?
Przede wszystkim możemy nawiązać do pierwszego pytania. Mecz nie jest zagrożony, jest inna obsada nadzorująca prace torowe, także wszystko nam idzie zgodnie z planem. No wtedy to były ekstremalnie ciężkie warunki, była Sahara, beton, nie mogliśmy toru polewać, także, ale to już jest przeszłość, o tym nie myślimy. Wiemy, że tak jak powiedział Kacper, jest to mistrz Polski, ale do niedzielnego pojedynku podchodzimy z myślą tylko i wyłącznie o zwycięstwie. Taki cel nam przyświeca i z taką myślą myślę, że każdy poszczególny zawodnik do tego meczu podchodzi.
Teraz pytanie do Kacpra Woryny od Dominika Mańczaka. Jak oceniasz swoją dyspozycję na początku tego sezonu i jaka średnia biegopunktowa w tym roku będzie dla ciebie satysfakcjonująca?
Na pewno czuję się dużo lepiej niż na początku zeszłego sezonu, gdzie miałem problemy i tak naprawdę dopiero gdzieś w okolicach połowy sezonu zacząłem łapać ten rytm, który chciałem mieć od początku roku i tak naprawdę w tym sezonie czuję to, co czułem już na koniec zeszłego sezonu i jeśli chodzi o formę fizyczną, psychiczną, czuję się dużo lepiej. Motocykle też sprawują się tak, jakbym sobie tego życzył. Oczywiście jest wiele rzeczy jeszcze do poprawy, dużo zasobów jeszcze w sobie mamy. Jest nad czym pracować, na pewno nie siedzimy i nic nie robimy, tylko pracujemy nad tym, aby z każdym kolejnym wyścigiem było tylko lepiej i żeby ta forma i przede wszystkim mój rozwój progresował. A jaka średnia mnie zadowoli, szczerze nie skupiam się na tym.
Chciałbym, aby był mocnym punktem drużyny i żeby Włókniarz awansował do fazy play-off.
Kolejne pytanie do Kacpra Woryny od Sebastiana Senderowskiego. Podobnie jak w przypadku meczu inauguracyjnego wystąpisz z numerem 11. Jest to dla Ciebie optymalny numer startowy?
Nie wiem, czy jest jakikolwiek optymalny numer startowy dla mnie. Dostaję taki numer, jaki jest mi przydzielony przez sztab szkoleniowy i nie skupiam się na tym, jaki mam numer.
Ostatnie pytanie od Pawła Skorba dla Jarka Dymka. Na którego ze swoich zawodników najbardziej pan liczy pod kątem starcia z Betard Spartą Wrocław?
No nie można tu mówić, że liczy się na jednego z zawodników, bo jedziemy jako Zielona Energia Włókniarz Częstochowa, także tutaj każdy z naszych jeźdźców musi punktować na wysokim poziomie, abyśmy zwycięsko wyszli z tej potyczki, także wszyscy wiemy, że naszych chłopaków stać na dobrą jazdę, na wysokie zdobycze punktowe, także tutaj na żadne jednostki nie liczę, tylko nieważne jest to, że jeden zawodnik zdobędzie 15 punktów, a reszta dorzuci po 3, bo wtedy jest mecz w ucho, także tutaj wszyscy muszą punktować i będzie dobrze.
Panowie, dziękuję wam za obecność na dzisiejszej konferencji. Więcej pytań nie mamy. Łączymy się jeszcze tylko z młodzieżowcem Betard Sparty Wrocław, Bartłomiejem Kowalskim.
Bartek, jesteśmy w przededniu meczu w Częstochowie. Czy dla Ciebie to jest jakiś specjalny mecz, czy tak się przygotowujesz jak do każdego innego spotkania ligowego?
No na pewno z tyłu głowy siedzi, że jednak ostatnie lata tam spędziłem, ale przygotowuję się i podchodzę do tego jak do każdego innego meczu, ponieważ jestem już w innym otoczeniu, w nowym swoim klubie, z czego bardzo się cieszę i tam raczej o tym, co było, zapominam i przygotowuję się normalnie.
A czy koledzy z nowego zespołu zadają Ci takie pytania, jak tam przełożyć się na tą Częstochowę?
No już coś tam, jakieś rozmowy były, ale ciężko powiedzieć. No to wiadomo, wszystko się zmienia, tor się zmienia, także to... A raczej mamy taki zespół, że kąty tego toru to raczej każdy zawodnik też bardzo dobrze zna, więc będziemy się szykować jak na każdy wyjazd.
W poprzednim spotkaniu doznaliście minimalnej porażki z Lesznem, ale dla kibiców z Wrocławia to taki prestiżowy pojedynek. Czy dla Was to też było takie bolesne wydarzenie, czy szybko przeszliście jakby do przygotowań do dalszej części sezonu?
No po meczu myślę, każdy wyciągnął wnioski i raczej zapomniał o tej porażce, a moment po meczu to na pewno było takie dosyć bolesne starcie, bo było czuć wagę tego meczu, bo jednak Wrocław z Lesznem to od lat już nawet ja wiem, że jakaś tam rywalizacja się pojawia większa, no i ale myślę, że każdy z zawodników wyciągnął wnioski i się szykuje dalej.
Okej, wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo.